Dobry wieczór, witamy na konferencji prasowej selekcjonera reprezentacji Polski Adama Nawałki. Po meczu towarzyskim Polska-Finlandia zapraszamy Państwa do zadawania pytań. Mamy na sali mikrofony, proszę o korzystanie z mikrofonów.
Wieczór.
Robert Błoński, proszę.
Dzień dobry, Robert Błoński, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, chyba ma pan to, czego chciał, czyli potężny ból głowy przed wyborem 23 zawodników na Euro, bo wszyscy ci, których pan sprawdził, błysnęli dzisiaj i w meczu z Serbią również. Nawet ci, których nie widzieliśmy w eliminacjach, jak Salamon, czy Wszołek, czy Filip Starzyński, który zagrał tylko z Gibraltarem w pierwszym meczu tam kilkanaście minut.
Z optymizmem, ale bez euforii podchodzimy do wyniku tego spotkania. Bardzo cieszy postawa zawodników. Grają do samego końca. Od pierwszej do ostatniej minuty nie ma różnicy, czy to jest piąta, czy 93. minuta. Cały czas liczy się to co na boisku. Bardzo duża koncentracja. I myślę, że jest to takie bardzo optymistyczne przed przygotowaniami już bezpośrednimi do Mistrzostw Europy. Jest zdrowa rywalizacja w drużynie i to mnie bardzo cieszy.
Proszę, Mateusz.
Mateusz Święcicki, panie trenerze, bilans jest taki, że wygrał pan 13 meczów, zremisował 7, 3 mecze przegrane i 2 jeszcze przed eliminacjami, czyli ze Szkocją, a także Słowacją. W ostatnich 18 meczach tylko jedna porażka z Niemcami we Frankfurcie. Czy mógłby pan w jakiejś takiej skondensowanej formie wytłumaczyć, co było najistotniejsze, żeby osiągnąć tak znakomitą serię, bo to jest jedna porażka na ostatnich 18 meczów.
Świetne przygotowanie mentalne zawodników, duża świadomość. Cały czas idziemy do przodu, jeżeli chodzi o organizację gry, zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. Aż naprawdę z dużą taką dozą optymizmu trzeba podejść do progresu, jaki zawodnicy robią, jaki ten progres następuje. Analogicznie biorąc pod uwagę marzec zeszłego roku, gdzie graliśmy mecz z Irlandią, porównując te dwa mecze marcowe w tym roku, to różnica jest bardzo duża na korzyść. Bardzo mnie cieszy z postępów drużyny, a zawsze tak jak to bywa w piłce, to oczywiście te kluczowe czynniki to przygotowanie mentalne, to jest przygotowanie taktyczne, motoryczne, no i oczywiście personalia.
Radosław Kossakowski, Sportgniezno.pl. Panie trenerze, można powiedzieć, że nie ma słabych punktów w składzie. Ci zawodnicy, którzy wchodzą, są równorzędnymi. Ja zapytam o tego nieobecnego, Karola Linettego. On był powołany przez pana na to zgrupowanie, był w Poznaniu, nie przyjechał do Wrocławia. To była pana decyzja, decyzja zawodnika, czy jakieś porozumienie z trenerem Urbanem? No i na ile Karol Linetty może czuć się jeszcze w tym szerokim składzie na Euro?
Karol może się czuć tak jak wszyscy inni kadrowicze. Jest dla mnie bardzo ważnym zawodnikiem, tak jak pozostali. To forma będzie decydowała o wyjeździe 23-osobowej ekipy do Francji. Była to nasza wspólna decyzja, zarówno zawodnika, sztabu medycznego, jak i moja.
Łukasz Ciona, Sportowy Wrocław. Chciałem zapytać pana trenera o Filipa Starzyńskiego. Znakomicie się wprowadził, strzelił piękną bramkę, ale pewnie trener też patrzył na inne elementy w grze, nie tylko tego gola, na ile może stać się silną i ważną postacią w kadrze. I generalnie polscy selekcjonerzy, którzy odnosili wielkie sukcesy na dużych turniejach, mieli takie niespodzianki w kadrze albo asy w rękawie, często zaskakujące decyzje. Czy Filip Starzyński może być jedną z takich tajnych broni reprezentacji Polski? Dziękuję.
Jeżeli chodzi o Filipa, to można powtórzyć moją opinię co do możliwości Karola Linettego, jeżeli chodzi o wyjazd do Francji. Bardzo podobna sytuacja. Wszyscy zawodnicy, którzy prezentują bardzo wysoki poziom, mają szansę wyjazdu. Również w tym gronie jest Filip Starzyński.
Bartłomiej Matulewicz, Retro Football. Panie trenerze, ostatni raz z Finlandią wygraliśmy 5-0 blisko 60 lat temu, bez 6 miesięcy. Czy trener spodziewał się, że ten mecz będzie taki łatwy, bo generalnie ten mecz był dzisiaj, można powiedzieć, spacerkiem?
Trochę taka dosyć dziwna opinia co do meczu. Każdy mecz przed rozpoczęciem jest bardzo dużym wyzwaniem, jeżeli chodzi o obecną piłkę nożną. W Pana opinii być może ten mecz był spacerkiem po meczu, jak Pan wynik zobaczył, natomiast zawodnicy włożyli bardzo dużo pracy w ten mecz. To był ciężki wysiłek od samego początku. Gra była po naszej stronie. Chcieliśmy przejąć inicjatywę, zdominować przeciwnika i Kosztowało to wiele trudu. Tak odbieram to spotkanie, natomiast jeżeli chodzi o taką dokładną analizę, wiadomo, dopiero po przeglądnięciu meczu wtedy pierwsi zawodnicy, jako pierwsi zawodnicy dowiedzą się już o takiej dokładnej analizie. Mogę tylko panu ogólnie powiedzieć, że jesteśmy zadowoleni z tego meczu. Był to bardzo wartościowy sprawdzian. Tak podchodzimy do tego spotkania i myślę, że był to taki bardzo dobry prezent świąteczny dla wszystkich kibiców.
Robert, proszę.
Panie trenerze, chciałem zapytać, jeśli to zgrupowanie i te mecze miały Panu odpowiedzieć na jakieś pytania, to chyba jedną z takich niewiadomych, która zniknęła, to jest pozycja skrzydłowych, prawda? Miejsce Kamila jest niepodważalne Grosickiego, ale Kuba zagrał fantastycznie, no i dzisiaj Paweł Wszołek, też ten jeden z tych nowych, czy rzeczywiście troszeczkę mniej kłopotów sądzi Pan, że ma po tych meczach wśród skrzydłowych?
Jestem zadowolony, zbudowany formą zawodników, zarówno na pozostałych pozycjach, na pozycjach również na pozycji numeru 7, numeru 11, ale mogę powiedzieć, że rywalizacja w dalszym ciągu trwa. Wyjazd do Francji.
Tomek Włodarczyk, Michał Szatkowski i będziemy kończyć.
Panie trenerze, mnóstwo pozytywów oczywiście dzisiaj z tego spotkania można wyciągnąć, ale co się panu najbardziej w tym meczu podobało? Co pan czuje, że osiągnęli piłkarze w tym spotkaniu, co pan chciał zobaczyć?
Bardzo mnie cieszy gra zespołowa zawodników. Coraz lepiej funkcjonuje współpraca pomiędzy formacjami. Mam tutaj na myśli fazę gry ofensywnej. Również bardzo szybko organizujemy się po stracie, gdzie wysoki pressing, doskok, szybki odbiór stwarza nam również dobre sytuacje do strzelenia bramki. Wygląda to bardzo obiecująco, natomiast jeszcze wiele musimy poprawić, aby tak do końca być zadowolonym.
Michał, ostatnie pytanie.
Michał Szatkowski, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, ja chciałem zapytać o Bartka Salomona, bo on tak na pierwszy rzut oka wydaje się być piłkarzem o charakterystyce dość podobnym do Łukasza Szukały. Chciałem zapytać, czy to jest tak, że on rywalizuje z Łukaszem Szukałą o miejsce w tej 23, czy też bierze pan pod uwagę, czy zabierze dwóch takich zawodników, którzy są no, przynajmniej na pierwszy rzut oka dość podobni?
Mamy kilku zawodników na pozycji środkowego obrońcy, którzy rywalizują między sobą. Decyzja jeszcze nie została podjęta co do ostatecznej kadry na Mistrzostwa Europy. Jest trochę czasu, wiele meczów ligowych i myślę, że podjęta decyzja, kto pojedzie na finały Mistrzostw Europy we Francji, będzie taka bardzo, bardzo słuszną decyzją i trafną.
Dziękujemy bardzo za udział w konferencji. Zapraszamy Państwa na nasze kolejne mecze i życzymy oczywiście wesołych świąt.
Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt.